Cześć, witajcie, fajnie Was znowu widzieć. Dzisiaj troszkę mechaniki, taki temat w sumie prosty, tak by się przynajmniej wydawało, ale jest z racji tego, że mamy bardzo dużo rodzajów filtrów paliwa, o których też powiem, to myślę, że warto posłuchać z mojej perspektywy. Troszkę już tych filtrów wymieniłem, więc myślę, że coś mam na ten temat do powiedzenia. Przy temacie odpowietrzania nasuwa się pytanie, czy zalewać ten filtr paliwa, czy nie zalewać. To takie <laughs> chyba najbardziej dzielące nasze społeczeństwo w tym temacie pytanie. Ja postaram się na to odpowiedzieć. Myślę, że to będzie satysfakcjonująca odpowiedź. Dobra, to na początek takie lekkie i przyjemne tematy, czyli jak do tego w ogóle podejść. No na początek na pewno zależy oczywiście, gdzie on jest zamontowany, ale warto, żeby ten obszar był po prostu czysty, a chodzi bardziej o takie lotne <laughs> zanieczyszczenia, jeżeli to można nazwać, czyli coś typu kurz. I najlepszym sposobem, zanim cokolwiek zaczniecie odkręcać, to po prostu przedmuchać ten obszar. Ja na przykład jak filtr, czy ta obudowa jest cała taka zabrudzona, ale nie tylko takim lekkim kurzem, ale też często jakimiś tam smarami z kurzem, to dobrze jest to wszystko popsykać jakimś zmywaczem do hamulcy, ja to naprawdę dużo tego używam, i przedmuchać. I dopiero coś takiego rozbieramy. Dobra, oczyściliśmy, no i przechodzimy do rozbierania. No i jeżeli mamy filtr, w którym musimy ściągnąć przewody paliwowe, bo nie zawsze tak jest, najczęściej, ale nie zawsze, no to trzeba też zwrócić uwagę na to, żeby tam do tego przewodu nic nie wpadło. I zawsze musicie mieć świadomość, że najważniejszy jest przewód, który wychodzi już z filtra paliwa, czyli nie zasilanie, a ten przewód, który wychodzi z filtra. No i najczęściej idzie do pompy wysokiego ciśnienia, bo jeżeli do tego przewodu nam coś wpadnie, to może być naprawdę grubo. Możemy mieć duże problemy, jeżeli będziemy mieć szczęście, to się nic nie stanie, ale szczęście to raczej w mechanice nie zostawiamy za dużo, bo może go zabraknąć. Także zwróćcie uwagę na te przewody, które ściągacie. No jeżeli mamy taki klasyczny filtr, czyli z obudową wymieniany, no to po prostu odkręcamy przewody, wyciągamy stary, wkładamy nowy, skręcamy, no i tam odpowietrzamy jak trzeba. Jeszcze zanim dokończę, to zwrócę Wam na koniec już uwagę na jeden układ wtryskowy, bardziej na jeden rodzaj pompy wtryskowej, która jest bardzo czuła na odpowietrzenie układu paliwowego. Warsztaty to już pewnie dawno o tym się przekonały, mam nadzieję, że nie <laughs> na własnej skórze, ale po prostu mają już tą wiedzę. Ale jeżeli chodzi o prywatne osoby, możliwe, że jeszcze ktoś tego nie wie, a jest to bardzo przykre, jak cały układ się uszkadza po wymianie właśnie filtra paliwa. Dlatego oglądajcie do końca i na koniec Wam o tym opowiem, żeby już teraz nie mieszać za bardzo. Jeżeli mamy filtry, w których wymieniamy tak naprawdę tylko sam wkład, no to tutaj trzeba zwrócić na parę rzeczy uwagę. Nie można zrobić tak, że odkręcamy tą górną część, wyciągamy filtr, wkładamy nowy, skręcamy i gotowe. Dla mnie takie coś to nie powinno mieć racji bytu.
Bo jak wiecie, w filtrze paliwa osadza się woda. I to jest tak specjalnie skonstruowane właśnie, żeby ta woda nie trafiała do układu wtryskowego, tylko żeby się zatrzymywała w filtrze właśnie paliwa. Po to on jest tak skonstruowany. Więc jeśli mamy taki filtr, to absolutnym wymogiem jest to, żeby wszystko, co tam w środku zostaje, odessać i jeszcze dodatkowo wyczyścić. Jeżeli to nie zajmuje długo, a czasami to naprawdę można całą tą obudowę, w niektórych samochodach to wystarczy coś odgiąć i wyciągamy, to wyciągamy sobie po prostu tą obudowę i wtedy mamy dużo większą możliwość, żeby to zrobić właśnie w 100% pewnie. Czyli wtedy sobie możemy tam właśnie zmywaczem do hamulcy to wszystko w środku przemyć, przedmuchać, wyczyścić. No i mamy pewność, że nic tam nie zostało. I dopiero w taką wyczyszczoną obudowę wkładamy nowy filtr. Oczywiście tam uszczelki wymieniamy, zawsze są w zestawie. Jeżeli chodzi o podział filtrów, to może nie mamy tego strasznie dużo, bo mam właśnie takie klasyczne całe wkłady, czy też takie na przewodach montowane, jak w BMW pod podłogą. Ale mam strasznie dużo wariacji, jak to wszystko wygląda, jak to właśnie w którym miejscu dokładnie jest zamontowane. Dlatego teraz przechodzę do odpowietrzania. No i czy odpowietrzyć układ trzeba? Z reguły tak, ale można to robić na wiele różnych sposobów. Do tego też będzie potrzebna nam troszkę wiedzy, jak nasz system jest zbudowany. Jak nasz nie tyle system wysokiego ciśnienia w samochodzie, a właśnie niskiego, tam gdzie filtr paliwa jest zamontowany. I tutaj ukłony w stronę Francuzów i w sumie jeszcze większe chyba w stronę Japończyków, bo oni zamontowali coś takiego wspaniałego jak pompka ręczna. Jeżeli chodzi o Japońce, to najczęściej mamy taką pompkę już na obudowie filtra paliwa. No i po prostu tą pompką sobie pompujemy i napełniamy cały układ i to jest bardzo wygodne, bo po prostu składamy wszystko w czystości, skręcamy i zaczynamy odpowietrzać. Mimo że to jest bardzo wygodny sposób odpowietrzania, bo mamy już właśnie od producenta taki prezencik, to nie zawsze to tak super działa i mimo że właśnie podpompujemy, aż to ta pompka nam po prostu będzie stawiać duży opór, po prostu stwardnieje, to i tak mamy problem, żeby ten samochód jakoś gładko odpalił. Dlatego ja jeszcze bardzo często, jeżeli mam tylko taką możliwość, jakiegoś kolegę pod ręką, to po prostu mu mówię, żeby ja idę do samochodu odpalać, a on w tym czasie jeszcze dodatkowo pompuje i wtedy jak pompa zasysa już paliwo z filtra, to my jej jeszcze dodatkowo pomagamy. No i dzięki temu samochód odpali łatwiej, nie będziemy tak męczyć rozrusznika już też samej pompy. Jeżeli chodzi o Francuzów, no to nie mamy tej pompki już tak stricte na obudowie filtra, ale na właśnie przewodzie paliwowym i też po prostu nią sobie tak ściskamy, jakbyśmy oddawali krew i <laughs> ściskali tą taką kulkę, którą nam dają.
No i to też jest super. Najlepiej to robić tak, że pompujemy, pompujemy, aż będzie problem, żeby zassała. Odczekujemy chwilkę, naprawdę minuta tutaj wystarczy, próbujemy jeszcze raz. I tak samo możemy zrobić ten sam manewr, co w przypadku Japończyków, czyli kolega jeszcze tam coś nam podpompuje, a my już odpalamy. Dzięki temu właśnie też samochód dużo lepiej odpali. No i te pompki ręczne są w układach, w których nie mamy pompki elektrycznej. No i tutaj przechodzimy właśnie do tych układów. No jeżeli właśnie mamy taką elektryczną pompkę w baku, to bardzo też łatwo rozpoznać, bo po prostu ją słychać, a szczególnie jeżeli wymienimy filtr i on jest pusty, to przy pierwszym włączeniu zapłonu będzie słychać, że ten filtr się napełnia. Tylko problem jest taki, że te pompki są tak zaprogramowane, że one tylko przez pewien czas po przekręceniu zapłonu się załączają, a dopiero w momencie odpalania zaczynają dalej pompować. I z racji tego, że ona się załącza tylko na krótką chwilę, to nie wystarczy, żeby raz to zrobić. I robimy to naprawdę bardzo długo. Mimo że to może się wydawać głupie, to dużo lepiej jest machać sobie tym kluczykiem tam i z powrotem. Oczywiście za każdym razem trzeba chwilkę poczekać, aż ta pompka faktycznie się wyłączy. No i dopiero powtarzamy cykl, bo jest to dużo lepsze niż później, nie wiem, siedzieć i czekać, aż w końcu zapali nam ten silnik. Dlatego nie bójcie się machać tym kluczykiem i wyłączać tego zapłonu i włączać z powrotem. Możecie to zrobić nawet 20 razy, naprawdę nic się nie uszkodzi, a może Wam tylko pomóc. Dobra, to teraz trzeci przykład. Mamy układ, w którym nie ma takiej właśnie ręcznej pompki, nie ma elektrycznej pompki, no i jak tu układ odpowietrzyć? Właśnie w takim przypadku to będzie najczęściej przypadek, może nie tylko, ale to będzie najczęściej przypadek przy starych właśnie pompach wtryskowych. No jak taki układ odpowietrzyć i czy trzeba? Ja powiem, że w takim wypadku jak najbardziej trzeba, bo pompa najczęściej będzie miała problem z tym, żeby zassać to paliwo. Często będzie tak, że ona odpali, bo ona jeszcze w sobie ma skumulowane paliwo. No i to paliwo zostanie wtryśnięte do cylindrów i samochód na chwilę odpali, po czym nam zgaśnie i dopiero wtedy się zaczną problemy, bo już wtedy jest naprawdę ciężko samochód znowu odpalić, bo pompa już jest w środku pusta i pompka wstępna, która tam jest, ona już nie ma zdolności do tak dużego zassania kolejnej dawki paliwa, dlatego filtr trzeba odpowietrzyć. Jak to zrobić? Fajnym sposobem, jeżeli mamy taką możliwość, a na warsztacie to na pewno taką możliwość mamy, po prostu używamy do tego podciśnienia takich specjalnych, takich w sumie odsysarek. Tu na wyjściu z filtra paliwa zakładamy tam wężyk, poczekamy chwilę, przeciągnie nam właśnie to paliwo z baku do filtra. No już będziemy mieć pewność, że filtr jest zalany. Trzeba tylko czasami zwrócić uwagę na to, że ta odsysarka może nam też zasysać powietrze z przelewu i wtedy będzie problem, żeby to odessać.
Dlatego warto zwrócić na to uwagę. Jeżeli przez dłuższy czas tam się właśnie nie pojawi paliwo, to znaczy, że mamy taki problem, że po prostu w kółko nam ciągnie paliwo. Często to, gdzie zamontujemy dokładnie tą odsysarkę, podyktuje nam po prostu to, jak te przewody są położone w komorze silnika. Bo takim idealnym i fajnym sposobem, na przykład jeżeli chodzi o stare pompy wtryskowe, jest to, abyśmy tą odsysarkę założyli na powrocie z pompy. I wtedy mamy już stuprocentową pewność, że cały filtr paliwa, cały przewód zasilający do pompy i sama też pompa jest już odpowietrzona. Co mi przychodzi do głowy, jak nie macie takiej odsysarki, myślę, że taka duża strzykawka też powinna zrobić robotę. Ja szczerze powiedziawszy nie mam z tym doświadczenia, no bo po prostu używam tego, co jest najlepsze. Ale myślę, że taka duża strzykawka też może po prostu zrobi tą samą pracę, tylko wolniej, wytworzy podciśnienie, więc to wszystko powinno zadziałać tak samo. Jeszcze w niektórych układach, jeżeli chodzi o odsysanie paliwa, to mamy taką zaślepkę, która wygląda później pod spodem jak zwykły wentyl samochodowy. I tutaj może to służyć do tego, żebyśmy zmierzyli czy podciśnienie, czy nadciśnienie już podczas pracującego silnika. A z tego, co mi wiadomo, można przez to też odpowietrzyć układ. Ja szczerze mówiąc nie korzystam z tego za bardzo, wolę jak coś to zrzucić jakiś przewód i tam to zrobić, bo to jest efektywniejsze. Ale wydaje mi się, że też można to do tego użyć. Także jak komuś jest wygodniej, to może spróbować. No i dobra, no i przechodzimy do tego pytania, czy warto zalewać te filtry paliwa, czy nie. Czy można, czy nie można, bo to bardziej o to się rozchodzi. Najczęściej to takie burzliwe dyskusje na ten temat są. No ja odpowiem Wam, że zależy, że czasami można, a czasami nie można. I takim najlepszym sposobem na to, żeby zalać właśnie filtr paliwa, najprościej jest to zrobić, jeżeli mamy właśnie filtr, w którym mamy przewód zasilający do filtra i drugi, który wychodzi. No i sami już pewnie myślicie o tym, jak to najlepiej zrobić. Najlepiej wziąć, oczywiście to paliwo musi być czyste, nie może być stare, musi być z pewnego źródła, czyli w 100% czyste. I też na przykład bierzemy sobie jakąś większą strzykawkę i wstrzykujemy to paliwo od strony ssawnej przy filtrze paliwa. No i podejrzewam, że oglądamy teraz paru przeciwników zalewania filtrów paliwa. No i jeżeli jesteś taką osobą, to okej, ale zastanów się, jakie jest przeciwwskazanie w tym, żeby właśnie od strony ssawnej do filtra paliwa, od tej strony podać paliwo i czekamy, aż wypłynie od strony, która już tam idzie dalej. No jakie tu jest zagrożenie, bo przecież filtr paliwa mamy po to, żeby filtrował wszystkie zanieczyszczenia, które idą z baku, a to może być czasami grubo. Więc jak weźmiemy czyste paliwo, zrobimy to naprawdę w sposób uważny, czyli to na przykład ta strzykawka też będzie czysta i damy od strony ssawnej, To co tam się może wydarzyć? Bo ja nie bardzo to rozumiem, dlatego nie ma takiej odpowiedzi tak albo nie. Zawsze to jest gdzieś tam po środku, trzeba to po prostu zrobić z głową. No i w takim przypadku jak najbardziej można ten filtr zalać, przynajmniej według mnie. Nie widzę w tym najmniejszego problemu, mimo że mam świadomość, bo dużo godzin spędziłem nad wtryskami, jak to wszystko jest dokładne, jak to wszystko jest dokładnie spasowane i jak zanieczyszczenia są niebezpieczne, to w takim wypadku nie ma w ogóle tego zagrożenia. No i dobra, teraz się ktoś odezwie, no ale co jak mam wkład filtra, no to jak mam to zalać, jak przecież tam nie wiadomo gdzie to paliwo popłynie. No i tutaj na to też jest bardzo często rozwiązanie, bo tak jak już Wam na początku mówiłem, ten wkład na początku rozbieramy, więc po prostu składamy to wszystko na sucho, na czysto, <laughs> na czysto i na sucho. A już w górnej części tej obudowy właśnie mamy najczęściej te przyłącza. Nie zawsze, ale bardzo często. Dlatego też takim samym sposobem, po prostu na zasilaniu do filtra, tam wstrzykujemy paliwo i mamy dokładnie ten sam rezultat jak w przypadku tych filtrów, które się wydają trochę łatwiejsze. Więc tutaj też nie może się nic stać, dlatego tutaj też można zalać ten filtr paliwa i nie ma w tym najmniejszego problemu. No a teraz o tych układach, gdzie nie zalewamy tego filtra paliwa. No to tak jak mówiłem, tam gdzie mamy możliwość innego odpowietrzenia, no to po co to robić? Jak no mamy pompkę ręczną, to po co będziemy filtr zalewać i ryzykować, że to coś tam jeszcze dodatkowego się dostanie do układu? Nie ma takiej potrzeby. A jeżeli mamy taki układ, gdzie mamy pompkę wstępną, która się tam załączy na chwilkę i nam podpompuje tego paliwa, no to jaki też jest sens zalewać dodatkowo? No może jakiś jest, ale ja tego tak nie robię. Po prostu wolę wtedy poczekać, na przykład 20 razy sobie włączę, wyłączę ten zapłon i mam ten sam efekt i wszyscy są zadowoleni, ci co mówią, że nie wolno i ci co mówią, że wolno, no to też muszą to jakoś przegryźć. Dobra, a teraz przechodzę do tych zagrożeń, które Wam obiecałem. Jest taki jeden układ wtryskowy, a dokładniej mówiąc taka jedna pompa wtryskowa, która może Wam nie wybaczyć nieodpowietrzenia układu wtryskowego, a jest to pompa CP4, teraz Wam się pewnie pojawia na ekranie. No i powiem Wam, że dużo takich pomp musiałem naprawiać. Nie każde się już w ogóle dało po wymianie po wymianie właśnie filtru paliwa i po nieodpowietrzeniu układu. Te pompy są naprawdę bardzo specyficzne. W środku jest taka rolka prowadząca sekcję tłoczącą. Pomiędzy wałkiem, który napędza właśnie sekcję, a samą sekcją tłoczącą mamy taką rolkę, która po prostu pracuje sobie w aluminium. I jak tam nagle zabraknie smarowania, a smarowana jest oczywiście paliwem, No to jest grubo, naprawdę jest grubo. Ta pompa ulega całkowitemu zniszczeniu. No już sama pompa jest kosztowna, a żeby było jeszcze śmieszniej, to cały układ jest w opiłkach, wtryski w 99% przypadków nadają się tylko do wyrzucenia, czasami się je udaje odratować, ale też jest często montowana, najczęściej jest montowana z wtryskami, do których nie ma po prostu procedur naprawy. No i trzeba cały układ wymieniać i to już kosztuje naprawdę grube pieniądze. Dlatego jeżeli masz taką pompę, ja Ci tutaj pokażę teraz kilka różnych typów, jak ona może wyglądać. Taki najpopularniejszy silnik to właśnie nowe TDI, tam w wielu, wielu modelach siedzi ta pompa. Żeby Wam też uświadomić, jak ważne jest właśnie dobre smarowanie tej pompy, to na przykład Volkswagen zastosował dwie pompki wstępnej, bo chyba stwierdzili, że jedna to za mało, a i tak się zdarzają problemy właśnie z tymi pompami. Ta pompa to jest naprawdę zagadka dla mnie, bo czasami ta pompa ma ponad 300 tysięcy i wygląda ok, a czasami ma 100 i jest zajechana. I to obojętne, czy ktoś tam dobrze wymienił ten filtr, czy nie. <laughs> Ale po właśnie złej wymianie, no to najczęściej kończy się tragicznie. Tutaj jeszcze taka mała ciekawostka, jak ktoś się interesuje taką technologią, to w tej pompie mamy taki bajer, że mamy dwie krzywki na jednym wałku. Tak najprościej to można określić, czyli na jeden obrót pompa tłoczy dwa razy paliwo. Właśnie w silnikach czterocylindrowych jest to tak skalibrowane, że przy każdym otwarciu wtrysku pompa tłoczy paliwo. I to jest naprawdę mega kozak, jeżeli chodzi o rozwiązanie, bo mamy dużo mniejsze wahanie już samego ciśnienia w szynie. No ale to tak już nawiasem. Dobra, ale za bardzo się rozgadałem. Można by o tej pompie długo rozmawiać. I tak, jeżeli nie jesteś specjalistą, nie czujesz się na siłach, to przy takiej pompie wtryskowej musisz odpuścić taką wymianę, bo tutaj, żeby to przeprowadzić poprawnie, potrzebujesz tester diagnostyczny, który podpinasz i który ma w sobie wbudowaną funkcję właśnie odpowietrzania układu wtryskowego. Ja nawet taką procedurę, jak robię coś przy samochodzie, jak wymieniam sam filtr, to wystarczy, że to raz puszczę, ale jak już na przykład był układ zajechany i wszystko było puste, naprawdę wyczyszczone, suchutkie, to zanim przejdę do odpalania samochodu, a i to nawet po tak długim odpowietrzaniu, bo to czasami trwa parę minut, nie wiem dokładnie ile, bo to też się chyba różni od modeli, na pewno się różni, no ale parę minut taki cykl, taki program odpowietrzenia trwa, a mimo to jeszcze mamy problemy, żeby ten samochód odpalić. No jeżeli nie czujesz się na siłach, właśnie jeżeli chodzi o tą specyficzną pompę, to daj sobie po prostu siana, bo będzie dużo taniej, jeżeli komuś zapłacisz, nawet dużo zapłacisz, weź sobie rachunek, jeżeli po kilkuset kilometrach ta pompa się po prostu rozleci, nie życzę tego nikomu, bo to naprawdę dużo kosztuje, to na 99% jest winny warsztat i to on powinien za to zapłacić.
Wiem, że to będzie trudny temat, ale to będzie ich problem, nie twój. Dobra, jak zwykle mam nadzieję, że nie wyszło za długo. Mam nadzieję, że rozwiałem troszkę wątpliwości. Także jeżeli doceniacie materiał, dajcie jakąś łapkę w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli jeszcze to udostępnicie, to oczywiście YouTube będzie się strasznie cieszył, a ja razem z nim i dzięki temu nagram wam kolejne filmiki. No i dowiecie się dzięki temu kolejnych, myślę, że ciekawych rzeczy. Także dajcie coś od siebie, to ja będę miał motywację do tego, żeby nagrywać kolejne rzeczy. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hej!